Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Zaskakujące i dziwne jest to, że pana na przykład Brauna, prezesa czwartej największej partii w Polsce, no się nie zaprasza do debaty publicznej. Ja rozumiem, że każdy ma, to tak samo jak ja, ja mam swój kanał, mogę sobie zapraszać kogo chcę. Okej, dobra, nikt nie może nikogo zmusić, czyli w kanale Zero nikogo z Konfederacji Korony Polskiej prawdopodobnie nie będzie, ale na pewno nie będzie już pana prezesa Grzegorza Brauna. Natomiast, moi drodzy, jest zapraszana i oczywiście oni mają do tego prawo, no każdy ma prawo, wolność domku w swoim domku, ale jest zapraszana pani Natalia Panczenko, Ukrainka, która kiedyś powiedziała, że w Polsce będą podpalenia. No i moi drodzy, wczoraj była rozmowa na żywo, to znaczy rozmowa, była taka debata, taka luźna gadka. No i ta pani powiedziała, że ogólnie ona nigdy nie mówiła, nigdy nie straszyła, że będą jakieś podpalenia, tylko to jest jakieś takie coś tam z Rosją i to w ogóle coś innego, to nie o to chodziło. To nie było to, to z innej parafii, to nie, nie ma się czym martwić, nikt tak nie mówił. Okej, dobra, spoko. Natomiast ja sobie przesłuchałem, może nie całego, bo no nie byłem w stanie, serio, no, no nie byłem w stanie tych głupot słuchać. Moi drodzy, ale sobie przesłuchajcie, bo no było bardzo ciekawie i to, co ta pani Panczenko tam wygadywała, to rany boskie, ja się za głowę łapałem. Ale moi drodzy, pani Panczenko, no może mówić co chce, bo jej na to pozwalają. Więc tak, pani prowadząca, pani, ona się chyba nazywa Bojkę, była bardzo stronnicza i mi się to bardzo nie podobało. Bardzo stronnicza. Ostatnio też kilka filmów widziałem, takie dziwne były. Ja wiem, że pani redaktor ma jakieś tam sympatie, ale tutaj nie było obiektywizmu, a tak nie powinno być. Nie powinno tak być. No przecież obejrzyjcie sobie i sobie wywnioskujcie. Przecież macie rozum, macie samodzielne myślenie. No to było żenujące, naprawdę. Pani prowadząca była w tym programie żenująca. Pani Panczenko była na swoim poziomie, ale na szczęście był pan redaktor Otoka Frąckiewicz. Ło, jak on tam pięknie mówił, ale on tam dobrze pozamiatał. Panie Rafale, gratuluję. Serio, gratuluję. Jeśli pan mnie teraz słyszy, to gratuluję. Spoko z pana gość. Ostro cisnąć ile wlezie. Nareszcie, moi drodzy, jak fajnie, że, że on tam był. Bo gdyby jego tam nie było, rany boskie, co by to się działo? Przecież Polskę to by wplątano we wszystko. Na szczęście był strażak, który ugasił ten pożar. Nie dało się tego słuchać. A te telefony, pani miała tam przeprosić, ogólnie nazwać tego Banderę, że jest zbrodniarzem. Nie powiedziała. Ona powiedziała, że ona to skończyła studia i liceum, ale o Banderze to nigdy nie słyszała. Nie, ona nigdy nie słyszała. Ona się dopiero w Polsce o tym dowiedziała.
Gościu, którego imieniem są nazywane ulice w Kijowie i nie tylko. Place. Ona nie wiedziała, że ktoś taki istnieje. Dopiero jak przyjechała do Polski. Wierzycie w to? Przecież jak ja słuchałem tego czegoś, to ja sobie tylko wmawiałem: Boże, daj mi jeszcze siłę, żebym jeszcze trochę posłuchał. Daj mi jeszcze moc, daj mi jeszcze możliwości, żebym jakoś psychicznie wytrzymał słuchać czegoś takiego. A pani redaktor, już mówiłem, szkoda gadać, naprawdę szkoda gadać. Szkoda gadać. Dno i wodorosty. Inaczej nazwać się tego nie da. Jak można być tak przygotowanym? Bardziej ta pani Panczenko edukowała panią prowadzącą, bo pani Panczenko lepiej zna przepisy o osiemset plus w Polsce, aniżeli pani prowadząca. Ten taki pan jakiś tam był ten drugi obok pana Otoki Frąckiewicza. Nie wiem, co to za typ, nawet nie pamiętam. Mało się tam odzywał, mało ciekawy, ogólnie taki, nie wiadomo co to, kto to, więc nie będę się tutaj o nim wypowiadał. Ale moi drodzy, nawiązując jeszcze do pana Grzegorza i do pani Panczenki, to czy tam Panczenko, jak to możliwe, że nie zaprasza się jednego tylko dlatego, że ma jakieś tam poglądy, a zaprasza się drugiego? Mało tego, no pani Panczenko teraz na jakieś tam wyjazdy gdzieś do Nowego Jorku, jakieś tam w telewizji, coś tam się dzieje przecież, ale czy A B W przesłuchało chociaż tak z ciekawości, z czystej ciekawości, czy zrobili jakieś przesłuchanie, czy prokuratura, czy ktokolwiek, czy chociaż przesłuchaliście? Jeśli pani niczego takiego nie mówiła i nie chciała w tym kierunku iść, to spoko, nikt by nie miał pretensji. Pytanie brzmi, czy wy ją przesłuchaliście chociaż raz? Jeśli tak, jeśli okazało się, że pani jest nieskazitelnie czysta, to super, gratuluję, bardzo ładnie. Ale mówienie, że ona nie wie, kim jest Bandera, miała piątki i na studiach, i w liceum miała piątki, czyli historię, przypuszczam, zna bardzo dobrze. Młoda osoba, w internecie, obeznana, wszystko wie przecież. No, aktywistka, musi wiedzieć, musi wiedzieć, takie rzeczy się wie, ale na szczęście było Toka Frąckiewicz, pan redaktor. Dobrze, że go tam zaprosili. Ja aż byłem zdziwiony, że oni tam zaprosili pana Rafała obok pani Panczenko, bo wiadomym było, że on będzie jej wygarniał. No i wygarnął. Raz, drugi, trzeci, czwarty. Genialny, genialny, ale tak by zrobił każdy redaktor ogólnie, każdy, kto jest, no, mądry. Ja jakbym tam był, też bym podobnie się zachowywał. Bo przecież wy też byście się podobnie zachowywali, ale na szczęście był tam. Człowiek z jajami. Pociskał ile wlezie. Nie dał sobie wejść na głowę, nie dał Polakom wejść na głowę. On wczoraj tam bronił naszego honoru, bronił honoru Polski. Ja to się zastanawiam, bo pani redaktor nie broniła honoru Polski. No była obiektywna. Nie? No, dziennikarz musi być obiektywny. Oczywiście tak przenośnie, bo nie była obiektywna, niestety. Jednych się zaprasza tylko dlatego, że co? Że są lepsi? Że mają coś więcej do powiedzenia? Ja myślę, że taki pan Grzegorz ma jednak więcej do powiedzenia, merytorycznie, ma więcej do powiedzenia, ma więcej argumentów, jest ciekawszą osobą do opowiadania, do debaty niż pani Panczenko, która tak naprawdę, no nie wiem jaką wiedzę posiada.
Przesłuchałem i tak nie wiem, o czym mógłbym z nią rozmawiać. O pogodzie może moglibyśmy porozmawiać, nie wiem, gdzie wczoraj była, co robiła, co jadła na obiad, może o jakichś tam kulinariach, no ale o polityce, o, o tych klimatach to nie za bardzo. A dzisiaj kolejny sondaż, Korona na czwartym miejscu, a jak wejdzie do Sejmu, to co? To też nie będziecie zapraszać? No tak nie może być, trzeba wszystkich traktować równo, sprawiedliwie. Dlaczego nie zrobicie debaty? Po prostu zróbcie debatę, zrób, zaproście Brauna, zaproście tych drugich, niech się konfrontują. Nie ma problemu, niech się konfrontują. Skoro on jest taki, jaki jest, to tam zaproście jakichś takich jego oponentów, którzy go zrównają z ziemią i pozostawią zgliszcza i będą mieli rację. No zróbcie to. Czego się boicie wszyscy? No zaproście, zapraszajcie, pytajcie bezpośrednio, a nie się pytacie jakichś tam kolegów, posłów, a co pan sądzi o panu Grzegorzu? Zaproście sami i zapytajcie bezpośrednio prosto w oczy. Jak była kampania wyborcza, jak były jakieś tam debaty, to zapraszaliście, a teraz zapraszacie panią Panczenko. No jest to niesmaczne. W mojej opinii jest to niesmaczne, naprawdę. Było ciekawie, bo był akurat pan Otoka Frąckiewicz, ale gdyby jego tam nie było, to Polskę by wrobione we wszystko. W drugą światową, w trzecią światową, w czwartą światową. Prowadzący by tam przytakiwali, wysłuchiwali. A czepialiście się pana Rymanowskiego, że dał się komuś wygadać, a wy się tutaj dajecie wygadać osobie, która co najmniej odfrunęła, jakieś tam oderwana od rzeczywistości. Przepraszam, no ale tak to było, tak to wyglądało. Przecież obejrzałem, odsłuchałem tego, nie dało się tego słuchać. Ja bym nawet w ogóle oddawanie czasu antenowego osobom, które jeszcze nie zostały przesłuchane przez A B W, jest co najmniej dziwne. A te wszystkie wymigi, te takie usprawiedliwienia, te wszystkie tłumaczenia są no płytkie, niskich lotów. To naprawdę jak ktoś jest naiwny, jakiś jeleń, no to łapnie to jak pelikan. Okej, no to tam ona nie wiedziała, że Bandera istnieje w ogóle w wieku już takim dorosłym, po studiach, po ukończonych studiach nie wiedziała. Oj, aż się zagotowałem, naprawdę, no ale nie da się nie zagotować. No obejrzyjcie to sobie. No ile można? Naprawdę, ile można? Proste pytanie było, czy Bandera jest zbrodniarzem? Tak czy nie? Nie odpowiedziała. Nie powiedziała. Nie było odpowiedzi. A jeśli nie było, no to kurczę, jak się ma obywatelstwo polskie, to chyba powinno się powiedzieć tak, jest zbrodniarzem. Oczywiście, oczywista oczywistość. Ogólnie to pytanie powinno być na egzaminie na obywatelstwo. Oj, ciężko to widzę, moi drodzy, naprawdę ciężko to widzę, jak to będą kiedyś jakieś tam elity w Sejmie, bo prawdopodobnie prędzej czy później będą, no nie wiem, tylko różaniec w rękę i modlić się, prosić, żeby jakoś to przetrwać. Trzymajcie się bardzo cieplutko, napiszcie, co o tym sądzicie. Jeszcze raz zachęcam, żebyście obejrzeli, żebyście odsłuchali. Podziękujcie w moim imieniu panu Otoce Frąckiewiczowi. Naprawdę tak się miło słuchało tego człowieka. Jaka to jest różnica pomiędzy ludźmi, którzy mają taki zdrowy rozsądek, zdrowe podejście, a obok pani dziennikarz, pan dziennikarz i pani dziennikarz skrajnie inna. Naprawdę. Ja nie wiem, czy ci ludzie są tak naiwni, czy oni mają w tym jakiś cel, a sami w to nie wierzą, No przecież to, to tak jak ja bym wierzył, jakby ktoś mi mówił, że przyniósł mnie bocian, a ja bym dyskutował. Ale jaki to był bociek? Biały, czarno-biały, jaki miał kolor? Bo przecież wiadomo, że bociek nie przynosi, nie? Trzymajcie się, piszcie komentarze i do usłyszenia. Cześć, pozdrawiam, papa.